Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie zawsze przyciągają te same bolesne schematy miłosne? Dlaczego mimo wszystkich starań wciąż napotykasz te same rany, te same rozczarowania? To nie jest przypadek. Prawda jest taka, że twój zewnętrzny świat jest jedynie odbiciem twojego świata wewnętrznego. Każda relacja, każde połączenie, które tworzysz, jest doskonałym lustrem relacji, jaką masz sam ze sobą. Dziś zanurzymy się w głębinach twojej duszy. Wspólnie odkryjemy, dlaczego przyciągasz pewne osoby do swojego życia i dlaczego inne odchodzą. Zrozumiemy, dlaczego twoje relacje ranią, ale także jak mogą stać się twoim największym nauczycielem. Ta podróż nie będzie łatwa. Będziesz musiał zmierzyć się z prawdami, których być może unikałeś przez całe życie. Ale obiecuję ci, że jeśli zostaniesz do końca, odkryjesz prawdę tak potężną, że może ona odmienić każdy aspekt twojego istnienia. Bo oto sekret. Kiedy naprawdę kochasz siebie, wszechświat spiskuje, by ofiarować ci miłość, która przekracza wszystko, co mogłeś sobie wyobrazić. Te relacje, które sprawiają ci ból, ci ludzie, którzy zdają się brać więcej niż dają, oni są tu z pewnego powodu. Każde miłosne rozczarowanie, każdy przyjaciel, który znika, gdy go potrzebujesz, każdy rodzic, który nie potrafił dać ci miłości, której potrzebowałeś, wszystko to opowiada pewną historię. Czy czułeś się kiedyś wyczerpany po spędzeniu czasu z pewnymi osobami, jakby wysysały całą twoją energię? Czy przyłapałeś się na błaganiu o uwagę kogoś, kto daje ci właśnie tyle, by cię zatrzymać, ale nigdy wystarczająco, by cię napełnić? To nie jest miłość, to emocjonalne uzależnienie. Prawdziwa więź nie wyczerpuje, ona odżywia, nie pozostawia cię w wątpliwościach nieustannie zastanawiającego się, czy jesteś wystarczający. Sprawia, że czujesz się cały, kompletny, nawet gdy tej drugiej osoby nie ma obok. Rozejrzyj się wokół. Te jednostronne relacje, w których dajesz, nie otrzymując nic w zamian, gdzie zginasz się w czworo, by się przypodobać, gdzie porzucasz części siebie, by zostać zaakceptowanym, pokazują ci dokładnie, gdzie potrzebujesz uzdrowienia. Bo oto prawda, którą Carl Jung spędził życie odkrywając. Te bolesne relacje są dokładnym odbiciem twojej relacji z samym sobą.
Oświetlają miejsca, w których jeszcze nie ofiarowałeś sobie miłości, akceptacji i szacunku, na jakie zasługujesz. Te relacje, które ranią, nie są tu, by cię ukarać. Są tu, by cię obudzić, by pokazać ci to, co wciąż odmawiasz dostrzec, części siebie, których jeszcze nie nauczyłeś się kochać. I właśnie tu zaczyna się twoja prawdziwa podróż. Oto prawda, która może cię wstrząsnąć. Nikt nie może kochać cię bardziej, niż ty kochasz siebie. Nikt. Carl Jung wyraził to tak: dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierowało twoim życiem, a ty będziesz nazywał to przeznaczeniem. Te bolesne schematy relacji, które powtarzasz wciąż i wciąż, to nie jest twoje przeznaczenie. To dokładne odbicie twoich niewyleczonych wewnętrznych ran. Ból emocjonalny, który odczuwasz w swoich relacjach, nie jest spowodowany przez innych. Jest symptomem głębszej rany, braku miłości własnej. Ta prawda jest tak trudna do zaakceptowania, że większość ludzi woli obwiniać innych przez całe życie, niż spojrzeć w głąb siebie. Dlaczego tak łatwo akceptujesz mniej, niż na to zasługujesz? Dlaczego pozostajesz w sytuacjach, które cię wyczerpują? Dlaczego wciąż trzymasz się ludzi, którzy tak naprawdę cię nie widzą? Ponieważ gdzieś w głębi twojej nieświadomości nie wierzysz, że zasługujesz na więcej. Jeszcze nie wybrałeś samego siebie. Jung uczy nas, że prawdziwa miłość do siebie nie jest egoizmem, jest uznaniem twojej wrodzonej wartości, niezależnie od tego, co inni o tobie myślą. To zrozumienie, że jesteś kompletny, cały, wystarczający, dokładnie taki, jaki jesteś. Autentyczna miłość może istnieć tylko wtedy, gdy spotykają się dwie całe istoty. Nie po to, by się uzupełniać, ale by celebrować swoją pełnię razem. Ta prawda jest niewygodna. Wymaga od ciebie, byś przestał szukać zbawienia na zewnątrz. Wymaga, byś przyjął pełną odpowiedzialność za swoje szczęście. Wymaga trudnej pracy nad uzdrowieniem i akceptacją siebie. Ale to jedyna droga do naprawdę odżywczych i zrównoważonych relacji. To jedyna ścieżka ku miłości, która cię nie wyczerpuje, ale sprawia, że rośniesz. Przyjrzyj się uważnie ludziom wokół ciebie. Są oni doskonałym lustrem twojej relacji z samym sobą. To nie przypadek, że pewne schematy nieustannie powtarzają się w twoim życiu. Ci partnerzy, którzy sprawiają, że wątpisz w swoją wartość, czy nie odzwierciedlają dokładnie twoich własnych wątpliwości wobec siebie? Ci przyjaciele, którzy znikają, gdy naprawdę ich potrzebujesz, czy nie odzwierciedlają twojej własnej tendencji do porzucania siebie w trudnych chwilach?
Jung nazywał to projekcją cienia. Te aspekty siebie, których jeszcze nie zaakceptowałeś, te rany, których jeszcze nie wyleczyłeś, projektujesz je na innych, a oni odsyłają ci je z zadziwiającą precyzją. Wyobraź sobie, że nosisz okulary, nie zdając sobie z tego sprawy. Te okulary są zabarwione przez twoje ograniczające przekonania, lęki, przeszłe doświadczenia. Przez nie widzisz świata takim, jaki naprawdę jest. Widzisz odbicie swojego wewnętrznego świata. Jeśli nieustannie się krytykujesz, przyciągniesz ludzi, którzy będą cię krytykować. Jeśli nie szanujesz swoich granic, przyciągniesz ludzi, którzy będą je przekraczać. Jeśli regularnie zdradzasz siebie, by zadowolić innych, przyciągniesz ludzi, którzy cię zdradzą. To nie jest kara, to zaproszenie do świadomości. Te trudne relacje są jak latarki skierowane prosto na twoje najgłębsze rany. Pokazują ci dokładnie, gdzie potrzebujesz uzdrowienia. Kiedy zaczynasz dostrzegać te schematy, rozumiesz, że osobą, którą naprawdę musisz spotkać, jesteś ty sam. Że jedyną miłością, którą musisz najpierw pielęgnować, jest miłość, którą darzysz siebie. Jak nauczał Jung, droga do indywiduacji do pełni koniecznie prowadzi przez integrację cienia, przez akceptację wszystkich części siebie, nawet tych, które całe życie odrzucałeś. To odważna podróż, często bolesna, ale nieskończenie wyzwalająca. Istnieje pewien moment, konkretny moment. Ten moment, gdy w końcu decydujesz się wybrać siebie, gdy rozumiesz, że twoja miłość własna nie podlega negocjacjom, gdy przestajesz żebrać o uwagę i zaczynasz ofiarowywać sobie obecność, której zawsze potrzebowałeś. Ten moment nie przychodzi w wielkim rozbłysku światła. Często pojawia się po głębokim rozczarowaniu, po dotknięciu dna, po powtórzeniu tego samego schematu relacji o jeden raz za dużo, a potem coś w tobie mówi dość. Zaczynasz od małych gestów. Uczysz się mówić nie, gdy chcesz powiedzieć nie. Zaczynasz honorować swoje potrzeby przed potrzebami innych. Ustanawiasz jasne granice i ich przestrzegasz. Mówisz do siebie z taką samą życzliwością, jaką ofiarowałbyś drogiemu przyjacielowi. Na początku jest to niewygodne. Czujesz się samolubny, może nawet winny. Lata uwarunkowania nauczyły cię stawiać potrzeby innych przed swoimi, ale wytrwale kontynuujesz. A potem, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, świat wokół ciebie zaczyna się zmieniać. Osoby, które cię wyczerpywały, zaczynają naturalnie się oddalać, jakby czuły, że nie mogą już żywić się twoją energią.
Inne osoby, bardziej zgodne z tą nową wersją ciebie, zaczynają pojawiać się w twoim życiu. Relacje stają się lżejsze, bardziej odżywcze. Nie musisz już kontrolować, manipulować, umniejszać się, by być kochanym. Po prostu istniejesz w swojej pełnej autentyczności i to wystarcza. Zauważasz, że nie wyzwalają w tobie już te same sytuacje, co wcześniej. Dramaty, które całkowicie cię pochłaniały, teraz wydają się tak odległe, tak nieistotne. Twoja obecność się zmienia. Ludzie to zauważają. Wyglądasz inaczej, mówią. I to prawda. Promieniejesz spokojną pewnością, która płynie z wnętrza. To nie tak, że problemy znikają. To tak, że podchodzisz do nich inaczej, z perspektywy kogoś, kto zna siebie, szanuje siebie, głęboko siebie kocha. Jung mówił, nie jestem tym, co mi się przydarzyło, jestem tym, kim wybieram się stać. Wybierając siebie dzień po dniu, w końcu stajesz się osobą, którą miałeś się stać, osobą, która nie czeka już, aż ktoś inny przyjdzie ją uratować, bo nauczyła się ratować samą siebie. I właśnie w tym momencie prawdziwa miłość staje się możliwa. Czy kiedykolwiek goniłeś za miłością jak za zdobyczą do schwytania? Czy znalazłeś się kiedyś kalkulując, strategizując, przekształcając się w kogoś innego, by być kochanym? To desperackie dążenie do miłości jest dokładnie tym, co ją od ciebie oddala. Prawdziwej miłości nie zdobywa się siłą, nie kupuje się jej poświęceniami, nie zarabia się na nią, porzucając części siebie. Autentyczna miłość jest naturalnie przyciągana do ciebie, gdy jesteś w zgodzie z własną esencją. Obserwuj różnicę. Z jednej strony są ci, którzy żebrzą o miłość. Trzymają się kurczowo, nieustannie się martwią, dają zbyt wiele. Wybaczają niewybaczalne, akceptują nieakceptowalne. Wszystko to z obawy przed utratą drugiej osoby. Ich energia krzyczy: nie jestem wystarczający. Z drugiej strony są ci, którzy przyciągają miłość. Żyją pełnią życia, podążają za swoimi pasjami, honorują swoje potrzeby, ustanawiają zdrowe granice, nie szukają desperacko wypełnienia wewnętrznej pustki obecnością innej osoby. Ich energia szepcze: jestem kompletny z tobą lub bez ciebie.
W której kategorii się rozpoznajesz? Jung uczył nas, że spotkanie dwóch osobowości jest jak kontakt dwóch substancji chemicznych. Jeśli nastąpi reakcja, obie ulegają transformacji. Ale aby ta transformacja była pozytywna, obie substancje muszą być całe same w sobie. Kiedy przestajesz żebrać o miłość i zaczynasz kultywować swoją wewnętrzną pełnię, dzieje się coś magicznego. Stajesz się magnesem dla wartościowych relacji, osób, które szanują twoje granice, które widzą twoje światło, które akceptują cię takim, jakim jesteś, bez warunków. Nie znajdujesz się już w sytuacji, gdy musisz uzasadniać, wyjaśniać lub usprawiedliwiać zachowanie drugiej osoby. Nie zadowalasz się już okruchami, gdy zasługujesz na całą ucztę. Natychmiast rozpoznajesz, co jest zgodne z tobą, a co nie. Ta transformacja nie zachodzi na zewnątrz, ale wewnątrz. Zaczyna się, gdy głęboko rozumiesz, że miłość nie jest czymś, czego należy szukać, ale czymś, czym należy być. I paradoksalnie to właśnie wtedy, gdy przestajesz desperacko szukać miłości, ona przychodzi do ciebie w formach, które często przekraczają wszystko, co mogłeś sobie wyobrazić. Czy zauważyłeś kiedyś, że niektórzy ludzie zdają się naturalnie przyciągać pozytywne doświadczenia, podczas gdy inni wydają się uwięzieni w niekończącym się cyklu trudności? To nie kwestia szczęścia czy przypadku, to kwestia energii. Wszechświat działa jak ogromne lustro, odbijając dokładnie to, co emitujesz. Carl Jung nazywał to synchronicznością, tymi znaczącymi zbiegami okoliczności, które tak naprawdę nie są zbiegami okoliczności, ale odbiciami twojego stanu wewnętrznego. Prawo lustra jest nieubłagane. To, co emitujesz energetycznie, nieuchronnie przyciągasz do swojego życia. Jeśli wibrujesz w strachu nieufności, niedostatku, przyciągniesz sytuacje i osoby, które potwierdzą te przekonania. Jeśli wibrujesz w miłości, zaufaniu, obfitości, przyciągniesz doświadczenia, które odzwierciedlą te jakości. Uważnie obserwuj swoje dominujące emocje. Czy żyjesz głównie w strachu, czy w miłości? Czy twoje działania są motywowane potrzebą kontroli, czy pragnieniem tworzenia? Czy nieustannie projektujesz się w przyszłość z niepokojem? Czy pozostajesz zakotwiczony w teraźniejszości z ufnością? Różnica między działaniem z obawy a działaniem z miłości jest subtelna, ale głęboka.
Kiedy działasz ze strachu, kurczysz się, zamykasz, kontrolujesz. Kiedy działasz z miłości, otwierasz się, ufasz, pozwalasz. Weźmy konkretny przykład. W relacji strach popycha cię do ciągłego sprawdzania telefonu partnera, do rozliczania, do narzucania ograniczeń. Miłość z drugiej strony pozwala ci ufać, oferować przestrzeń, celebrować wolność drugiej osoby, jednocześnie honorując własne granice. Jung mówił, to czemu się opierasz trwa, to co akceptujesz transformuje się. Kiedy przestajesz opierać się temu, co jest być w ciągłej kontroli, uwalniasz ogromną energię, która może być następnie skierowana na tworzenie, a nie na opór. Ta energetyczna transformacja nie jest natychmiastowa. Wymaga stałej czujności, życzliwej obserwacji twoich schematów myślowych, twoich emocji, twoich automatycznych reakcji. Ale za każdym razem, gdy świadomie wybierasz miłość zamiast strachu, zaufanie zamiast kontroli, subtelnie modyfikujesz swoją częstotliwość wibracyjną, a wszechświat, to doskonałe lustro, zaczyna odsyłać ci doświadczenia, które odpowiadają tej nowej częstotliwości. Magia działa nie na zewnątrz, ale wewnątrz ciebie. Jak mówisz do siebie, gdy nikt nie słucha? Jakich słów używasz, by opisać siebie w tajemnicy swojego umysłu? Gdyby twój wewnętrzny dialog był prawdziwą osobą, czy chciałbyś mieć ją za przyjaciela? Sposób, w jaki traktujesz siebie, ustanawia standard dla sposobu, w jaki świat będzie cię traktował. To tak proste i tak głębokie. Rozpoczęcie traktowania siebie z miłością nie jest aktem próżności. To akt uzdrawiania. Oto kilka konkretnych praktyk, by przekształcić swoją relację z sobą. Obserwuj swój wewnętrzny dialog. Za każdym razem, gdy przyłapujesz się na surowej samokrytyce, zapytaj siebie, czy mówiłbym tak do dziecka lub kogoś, kogo kocham. Jeśli odpowiedź brzmi nie, przeformułuj to ze współczuciem. Praktykuj rytuał lustra. Każdego ranka spójrz sobie w oczy i powiedz: kocham cię dokładnie takim, jakim jesteś. Na początku może to wydawać się sztuczne, nawet śmieszne. Wytrwaj. Słowa mają moc. Szanuj swoje potrzeby. Naucz się identyfikować, czego potrzebujesz. Odpoczynku, samotności, połączenia, kreatywności i uczyń to priorytetem.
Twoje potrzeby nie są zachciankami, są niezbędne dla twojej równowagi. Świętuj swoje zwycięstwa, nawet te najmniejsze. Czy zrobiłeś dziś krok w kierunku celu? Czy odważyłeś się wyrazić granice? Czy zadbałeś o swoje ciało? Uznaj te akty odwagi i miłości wobec siebie. Kiedy zaczynasz traktować siebie z miłością, świat reaguje w zadziwiający sposób. Osoby, które nie szanowały twoich granic, nagle zaczynają je honorować. Sytuacje, które cię wyczerpywały, transformują się lub znikają. Pojawiają się nowe możliwości, zgodne z twoją prawdziwą esencją. Jung mówił, twoja wizja stanie się jasna tylko wtedy, gdy zajrzysz w swoje serce. Kto patrzy na zewnątrz, śni, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Zmieniając spojrzenie na siebie, dosłownie zmieniasz sposób, w jaki postrzegasz świat i sposób, w jaki świat postrzega ciebie. Ta transformacja nie jest kosmetyczna, jest fundamentalna, komórkowa, kwantowa. Zaczyna się od wyboru odnawianego każdego dnia, by traktować siebie z miłością, na jaką zasługujesz. Istnieje paradoksalna prawda, którą niewielu naprawdę rozumie. Czasami największym aktem miłości jest odpuszczenie. Odpuszczenie relacji, które cię nie wznoszą, odpuszczenie oczekiwań, które cię krępują, odpuszczenie idei, że ktoś inny może wypełnić pustkę w tobie, odpuszczenie potrzeby kontrolowania tego, co niekontrolowalne. To odpuszczenie nie jest aktem porażki czy poddania się, to akt odwagi i głębokiej mądrości. Jung uczył, że największym i najważniejszym problemem życia jest znalezienie sposobu, jak żyć. A często pełne życie wymaga pozwolenia na śmierć tego, co już nie służy twojej ewolucji. Ta relacja, której się trzymasz, choć cię wyczerpuje, czy jesteś gotów ją puścić? Ten perfekcyjny obraz, który próbujesz projektować światu, czy jesteś gotów go porzucić, by objąć swoją autentyczność? Te nierealistyczne oczekiwania, które stawiasz sobie i innym, czy jesteś gotów je odpuścić? Prawdziwa miłość zaczyna się dokładnie tam, gdzie kończy się potrzeba. Dopóki potrzebujesz kogoś, by czuć się kompletnym, to nie jest miłość, to zależność. Autentyczna miłość kwitnie jedynie w przestrzeni wolności. Odpuszczenie nie oznacza, że przestajesz ci zależeć. Oznacza, że zależy ci wystarczająco, by pozwolić sobie i innym być dokładnie tym, czym jesteście, bez wymagań, bez warunków.
Ten proces może być bolesny, jak drzewo, które musi zrzucić martwe liście, by pozwolić nowym rosnąć. Czasami musisz puścić części swojego życia, by stworzyć przestrzeń dla tego, co jest naprawdę zgodne z twoją esencją. Ale oto sekret. To odpuszczenie, jakkolwiek trudne, jest bramą do wolności, której być może nigdy nie znałeś. Wolności, która pozwala ci w końcu oddychać pełną piersią, kochać bez strachu, żyć bez ciężaru niezdrowych przywiązań. I w tej nowo stworzonej przestrzeni coś cudownego może w końcu zapuścić korzenie. Prawdziwa miłość. Najpierw dla siebie, a potem dla innych. Dotarłeś do rozstaju dróg. Przed tobą rozciągają się dwie ścieżki. Jedna jest znajoma, ścieżka zewnętrznego poszukiwania emocjonalnej zależności, powtarzających się schematów. Znasz dobrze tę ścieżkę, każdy kamień, każdą koleinę jest przewidywalna nawet w swoim bólu. Druga ścieżka wydaje się nieznana, może nawet przerażająca. To ścieżka miłości własnej, emocjonalnej odpowiedzialności, wewnętrznej pełni. Wymaga odwagi, wytrwałości, brutalnej szczerości wobec siebie. Wybór należy do ciebie. Ale wiedz jedno, to czego zawsze szukałeś, ta głęboka miłość, ta autentyczna więź, ten wewnętrzny spokój, nie znajduje się na końcu znajomej ścieżki. Przeszedłeś ją już tysiąc razy i zawsze prowadziła cię w to samo miejsce. Carl Jung mówił, nie jestem tym, co mi się przydarzyło, jestem tym, kim wybieram się stać. Dziś masz możliwość wyboru, przerwania cyklu, stania się tym, kim naprawdę masz być. To nie jest łatwa podróż. Będą dni, kiedy będziesz chciał wrócić, kiedy strach będzie silniejszy niż odwaga, kiedy stare nawyki będą wydawać się bardziej komfortowe niż nowa świadomość. Ale obiecuję ci to, każdy krok, który zrobisz na tej ścieżce miłości własnej, przybliży cię do życia, na jakie naprawdę zasługujesz. Życia, w którym miłość nie jest ciągłą walką, ale naturalnym wyrazem tego, kim jesteś. Życia, w którym nie musisz się już umniejszać, by być zaakceptowanym, gdzie nie musisz żebrać o uwagę, gdzie nie musisz zadowalać się okruchami, gdy zasługujesz na całą ucztę życia, w którym kochasz siebie tak głęboko, tak kompletnie, że ta miłość naturalnie przelewa się na innych, nie w zależności czy potrzebie, ale w hojności i wolności. Dziś zapraszam Cię do zrobienia tego pierwszego kroku, do spojrzenia w lustro i powiedzenia z przekonaniem: wybieram siebie. I od tej chwili obserwuj, jak Twój świat zaczyna się zmieniać, jak nowi ludzie, nowe sytuacje, nowe możliwości, wszystkie zgodne z tą nową wersją Ciebie, zaczynają pojawiać się w Twoim życiu. Jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca, zostaw komentarz z tymi prostymi słowami: wybieram siebie. I tak zaczyna się Twoja podróż ku prawdziwej miłości, tej, która zaczyna się wewnątrz i transformuje wszystko.